Witam Was w kolejnym odcinku Titan Quest. Hmm, ostatnim razem udało nam się, z tego co pamiętam, odnieść miecz Ancheru w końcu. W ten sposób nie mamy chyba żadnego questu pobocznego już, tak, wszystkie zostały zrobione. Hmm, dowiedzieliśmy się także, że świątynia Ptaha została zniszczona. Tam miał na nas czekać Imhotep. Ale właśnie okazało się, że świątyni Ptaha nie ma. Została zaatakowana przez jakieś tam potwory, demony, nie wiadomo co. Imhotep zabrał jakieś święte księgi, zwoje, zaczął uciekać i czeka teraz na nas w Memphis. Tam zostawił posłańca, właściwie nie posłańca, tylko tam kogoś, kto miał nas oczekiwać, też z zakonu Prometeusza. I właśnie ta osoba poinformowała nas, że mamy się udać do Memphis. Tam Imhotep będzie na nas czekał. No miejmy nadzieję, że Memphis nam już nie zniszczą i że Imhotep nie będzie musiał uciekać gdzieś jeszcze dalej, jeszcze dalej, jeszcze dalej i dopiero pod koniec aktu do niego dotrzemy. Ale póki co, zobaczcie, tutaj przechodzimy sobie, tak przechodzimy, trafiliśmy na ruiny Starego Królestwa, czaiła się tutaj masa nieumarłych, wybiliśmy ich tutaj całą masę, jakieś szkielety, mumie, coś takiego. I teraz mamy wejść do tajemniczego grobowca. No to idziemy w dół. Trochę chłodniej na pewno będzie niż tutaj na powierzchni. Aha. No dobra. Czają się grobowe czerwy. Grobowiec jakby strzeżony przez cztery posągi. No jak to bywa właśnie w grobowcach, jest jakiś sarkofag. Jak to bywało u starożytnych Egipcjan, masa posągów. Tylko jeszcze jakieś takie skarby powinny tutaj być, pewnie zostały zarabowane przez te dzikie bestie wszystkie, które tutaj wpadły wcześniej. Otwieramy sarkofag. Co tutaj? No jakieś tam kości widać, jakieś czaszki, coś takiego. A poza tym okazało się, że ten zmarły został pochowany w brązowych, zdobnych nogawicach, z brązowym puklerzem i w miedzianym frygijskim hełmie. Znaczy to pewnie tego więcej jest, tylko jak to się podświetlało tego więcej? Kontrolem, nie X-em chyba. X-em, O Z-em wszystko się podświetla, ale nic więcej tu nie ma. No dobra, musimy obejść ten cały grobowiec. Pójdziemy sobie tędy, bo już widziałem, że coś tu się przemieszczało. Mumie jakieś zabalsamowane trupy sobie tutaj chodzą. No to klepiemy je. No właśnie zastanawiam się wcześniej, jak wchodziłem na jakieś inne lokacje, jakieś jaskinie, coś takiego, to chyba się właśnie zmieniała lokacja. Tutaj nie powinno być napisane, że jesteśmy teraz w jakimś tajemniczym grobowcu, coś takiego. Hmm. Cały czas jest podawana nazwa tej głównej lokacji, czyli ruiny Starożytnego Królestwa. Dobra, w każdym razie była pułapka. Jak to bywa również w takich właśnie egipskich grobowcach. Były pułapki, jak ktoś pamięta. Powiedzmy grobowiec Tutenchamona, tam też była jakaś taka pułapka właśnie. Jak ten Carter wchodził. Mitra Odwetu to nie. No, czasami właśnie takie pułapki robiono. O, o, te, te, o, tutaj są właśnie czarne psy, czyli to są, znaczy, czyli to będą szakale, no nie? Ja tam w którymś z tych poprzednich odcinków tak mówiłem, że jeżeli widzimy trzy zwie, zwierzaki, które wyglądają jak szakale albo jak psy, jak leżą na jakichś takich sarkofagach, to że zawsze są to psy niby, a nie szakale, no ale potem sobie doczytałem, jak się upewniałem, że jeżeli te zwierzaki są czarne właśnie, to są to na pewno szakale, a nie psy. A jeżeli nie są czarne, no to wtedy to będą psy dopiero. No oczywiście szakal, czyli symbol Anubisa, opiekuna zmarłych w starożytnym Egipcie. A czarne one były dlatego, ponieważ miały symbolizować rozkład. A właśnie jak się jakieś żywe organizmy rozkładają w takim gorącym, suchym klimacie, to one czarnieją właśnie. I właśnie czarny, ojejku, jakaś pułapka. Czarny kolor był ogólnie właśnie kojarzony z rozkładem, ze śmiercią, dlatego te szakale były przedstawiane właśnie jako takie czarne zwierzaki. No a poza tym, dlaczego akurat szakal był symbolem Anubisa, czyli boga, jakby opiekuna zmarłych? Ano dlatego, ponieważ szakal no, żywi się padliną, tam czaił się zawsze na jakichś cmentarzach, coś takiego, czyli też był kojarzony z umarłymi, prawda, ze, ze zwłokami. No to dlatego właśnie zapewne właśnie Anubisowi, czyli takiemu pół człowiekowi, pół szakalowi, przypisano opiekę nad zmarłymi. Był kojarzony ze śmiercią też. O, i tutaj właśnie widzimy, takie szakale sobie siedzą, symbole Anubisa. Hmm. Pamiętam, że jak byłem mały, to oglądałem taką bajkę, kreskówkę Jonny Quest był. I jeden z takich odcinków był właśnie, akcja działa się w Egipcie i oni tam właśnie pobudzili do życia mumię. Pamiętam, że jak mały byłem, no to się strasznie tego bałem, potem po nocach spać nie, nie, nie mogłem, strasznie się bałem tej mumii z tej kreskówki. <laughs> Dobra, wypadł wilczy pazur przez ten czas. Mamy jakiś grobowiec znowu. Coś tam mnie ostrzeliwało z góry. Ten grobowiec zaraz ogólnie przejdziemy cały, aż taki wielki nie jest. To sobie walniemy z upiornego, szybciej pójdzie. I zaraz idziemy dalej. I z tego co pamiętam, jeszcze jeden grobowiec w poprzednim odcinku znaleźliśmy, tylko ja do niego nie wchodziłem. Chciałem się jeszcze troszkę wrócić, zobaczyć, czy czasami czegoś nie ominąłem. No i właśnie ominąłem. Obsydianowe nagolenniki, no proszę. Ale fajne one są i nawet mogę je nosić.
I lepsze od tych, co mamy, zobaczcie. Ło! Dużo więcej zbroi, aż pięćdziesiąt cztery zbroi. dwa procent odporności na obrażenia, no wyrąbiście. szesnaście procent odporności na obrażenia kłute, to już będziemy mieli, zobaczcie, czterdzieści dziewięć odporności na obrażenia kłute. szesnaście zdolności do obrony i trzynaście procent ruchu. Będziemy szybciej popierdzielać tutaj po tej pustyni, w tym piasku. To co, zakładamy? czterdzieści dziewięć, ale... A, nie mogę używać tych, tych, tych naszych... A czy tego naszego kafara, co to jest dokładnie? Żarłoczny obuch przerażenia. Ponieważ tutaj mieliśmy redukcję do wszystkich wymagań, ale to nic. Poza tym wszystko możemy nosić, będziemy szybciej biegać. To jest drugi przedmiot z zestawu. Obsydianowa zbroja, a tutaj możemy mieć tebejski rynsztunek. No tebejskiego rynsztunku raczej już nie zgromadzę. Tebejski rynsztunek to totalnie się już kojarzy z mitologią grecką. Pewnie byśmy musieli do Grecji wrócić, żeby to jakoś odszukać te wszystkie elementy. No ale może te obsydianowe elementy, jakiś może chociaż jeden element, żeby się jeszcze trafił, to jakieś dodatkowe bonusy byśmy dostali. Kto wie, kto wie, może go znajdziemy, idziemy szukać go. Chyba wszystko tu obszedłem. Tak, wychodzimy z tego grobowca, pójdziemy sobie do tego drugiego grobowca. Może będzie jakiś drugi obsydianowy przedmiot. Hmm. Muszę spojrzeć na mapkę. Tutaj wszystko, tutaj wszystko, tu sobie jeszcze zajdziemy, zobaczymy, czy tam nie ma jakiegoś przejścia dalej. No bo wiem, że mamy właściwie dwie drogi do wyboru. Jedna tutaj, tutaj jest ten, tutaj jest ten grobowiec, o którym mówiłem, i druga droga tutaj. Więc to wszystko trzeba sprawdzić. Najpierw tu idziemy. Oby jakiś ślepy zaułek był, to by nam rozwiązało sprawę już. No zobaczymy. Tak, tu chyba będzie tak. Tu jest takie obozowisko osobne, super, super. I to sobie właśnie tutaj rozpracujemy. Wejdziemy do grobowca, też go sobie rozpracujemy i pójdziemy jedyną możliwą drogą. Tam brzegiem tej rzeki. No, brzegiem Nilu oczywiście. Tu mamy Dolny Nil. Jesteśmy na Dolnym Nilu. I wypadła, zobaczcie, tam widać po lewo esencja Udżat Horusa. Symbol Horusa, czyli sokół. Horus to był, był właśnie taki bóg z głową sokoła. Chyba syn Ozyrysa i Izydy to był, jeśli dobrze pamiętam, ale nie jestem pewien. Horus. Esencja Udżat Horusa. Gdzie ona jest? Gdzie ona jest? Esencja zrady, zdrady Seta, bla, bla, bla. Esencja Udżat Horusa. Udżat to oko Horusa, boga z głową jastrzębia, władcy nieba, a nie sokoła? Jastrzębia, no może jastrzębia. Symbolizuje ochronę i władzę. Zaklina każdą zbroję, zwiększając zbroję o cztery i dając dwa procent ochrony dawanej przez zbroję. A, czyli jeszcze zbroję zwiększa procentowo, nieźle.
Ale z głową jastrzębia, a nie sokoła? Mm, no nie wiem, nie wiem. Aż sprawdzę z ciekawości po tym nagraniu. <clears throat> Mi się, mi się zawsze zdawało, że Horus to jednak z głową sokoła był. A nie jastrzębia. Jastrząb? No nie wiem, sprawdzę. Ale wyczuwam jakąś pomyłkę. No ale może ja się mylę. Na pewno gdzieś tu jakaś pomyłka jest. Albo z mojej strony, albo z ich strony. Wchodzimy tymczasem do <clears throat> kolejnego grobowca. I widzimy grobowego czerwa, robala, insekta. Robal. <laughs> O, idzie mumia jakaś, kuleje trochę. Zasuszony trup zabójca. No, podejrzewam... Ojejku, o, może będzie ektoplazma, może będzie ektoplazma. Trzymajcie kciuki, szukamy ektoplazmy. Cyk, teleporcik, upiorne. No, no nie ma ektoplazmy. Ach, ale może więcej takich upiorów tutaj będzie. O, to wygląda mi na symbole Horusa, jakby takie głowy tego sokoła. No czy tam jastrzębia, już teraz nie wiem, zgłupiałem. O, im się łapki świecą. O, o, oni się w ogóle cali. Ale zaraz, skąd się wziął ten czerwony szkielet? Jego wcześniej nie było. On się jakby pojawił, gdy zabiłem jakąś inną istotę. Właściwie ciężko mówić o zabijaniu nieumarłych, no ale jak unicestwiłem tego nieumarłego, to jakby... O, zmienia się, patrzcie, w czerwonego szkieleta, ale fajne to jest. Hmm? Dobra. O, zobaczcie, kolejne symbole Anubisa. Szakale, czarne szakale. Rozkładające się szakale. I pułapka unicestwiona. A co tu mamy? Majestatyczną skrzynię pełną epickich przedmiotów. No niekoniecznie, ale mamy esencję Jet Ozyrysa, esencję lustra Archimedesa. Znowu przedmiot z Grecji. Fajnie. Może uda się coś tam jeszcze połączyć. Jet Ozyrysa? Czy my to sprawdzaliśmy kiedyś? Nie. Jet to kręgosłup Ozyrysa, władcy umarłych. Zaklina każdą broń, dodając plus osiem obrażeń zadawanych nieumarłym. Świetnie. I w tej części grobowca zrobiliśmy wszystko. Tak patrzę tutaj na górę. Jakieś takie też symbole widać ciekawe. Egipskie. I fuj, znowu te wstrętne robale. Dobrze, że się zwijają tak szybko. Nie muszę na nie długo patrzeć. Idziemy. Hmm, pułapka. I widzę tam te duchy. Czekam aż... No, nie będziemy czekać, aż się naładuje to. To upiorne uderzenie. Klepiemy od razu ich tutaj. I chcemy ektoplazmę. Dużo ektoplazmy. No nie ma ani jednej.
O. Hmm. By się przydał jakiś większy zasięg tego upiornego uderzenia. Bo na łuczników to to się średnio tutaj sprawdza. No ale nie narzekajmy, to upiorne uderzenie jest świetne. Gdyby nie ono, to to przechodzenie by trwało dużo dłużej. I kuferek. Jest kasa. I królewski kufer. Hmm. Królewski kufer. Epickie przedmioty. Uwaga, uwaga, nie. Ale dużo kasy, już ponad tysiąc trzysta kasy tam chyba wyleciało. A tu co? A tu trzeba zniszczyć pułapkę na pewno. To niech ich tutaj więcej podejdzie. Dobra. Odsunę się od tej drugiej pułapki i sobie sklepiemy te, te widma. Może w końcu wypadnie jakaś ektoplazma. No, jest ektoplazma? Nie ma ektoplazmy. I teraz uwaga, uwaga, upiorne uderzenie naładowane. Klepiemy. Hmm. Zasuszony trup, adept. I co? Sarkofag oraz kufer. Co tutaj? A łap, łapka. Sztywne, płytowe nogawice życia. No, to mi nie wygląda na przyrostek i przedrostek. No nie, no sztywne. Sztywne to jednak jest przedrostek. Jednak jest bonus. Dobra, zostawimy to sobie na sprzedaż. Aha, tu jeszcze możemy przejść. No, znowu łucznicy. No ale dwóch oberwało. Ojć. I co, on się zmieni w tego ognistego szkieleta, jak go zabijemy? Zobaczymy. O, zmienia się. Ten też się zmieni? Chyba tak. To chyba wszystkie te takie, no... Te takie żółte istoty, znaczy, które mają żółty napis. I co? Tu wszystko chyba. Tak, obszedłem cały grobowiec. Zaraz zdobędziemy poziom. A nie, jeszcze tutaj mogę iść. To może jeszcze w tym grobowcu zdobędziemy poziom. Jak dobrze pójdzie. Tak, mamy szansę, mamy szansę. Dużo istot jest, uwaga. No nie, jednak za mało tych istot. Stanowczo za mało. Wstrętny wysięg, zobaczcie, tutaj wypadł. Ktoś tu we mnie strzela. Czy, miałem, czy ja miałem wcześniej jakiś wstrętny wysięg w ogóle? Co to jest? Gdzie to jest? Eee, ektoplazma, esencja zdrady seta. Tu jest. Chyba nie miałem tego. Obrzydliwa kropla zmieszanej żółci, krwi i ropy. Wzmacnia pierścienie i amulety, dodając dwa procent zmniejszenia witalności i pięć procent zmniejszenia witalności, czyli zmniejsza punktowo i procentowo witalność. No dobrze.
Czyli co? Wychodzimy stąd, nie? Tu już wszystko przejrzeliśmy. Możemy wrócić na nasz główny trakt, który, który jest tutaj w pobliżu. Zaraz, gdzieś tutaj właśnie nad brzegiem rzeki. O. Idziemy sobie dalej. O, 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 eliksir zdrowia ominąłem wcześniej. Teraz go wezmę. Przejdziemy sobie brzegiem rzeki tutaj. O, zamoczę stopy, jak fajnie. Przecież jak tu jest gorąco na tej pustyni. No dobrze, gdzie teraz? Gdzie teraz? Tu sobie pójdziemy brzegiem. Ojć. Jakieś, co prawda, nie są te główne, takie wielkie pochodnie, ale to już może być zapowiedź jakiejś większej lokacji, więc trochę się jednak wrócę. Przejdziemy się tu, tak, jest jakieś obozowisko, kaplica odmrożenia. <clears throat> Tu jest ślepy zaułek, świetnie. Znowu ten wielki czarny kamień, który wylazł z jakiejś dziury emanującej energią taką dziwaczną. Esencja Jet Ozyrysa znowu nam się pojawiła. No ładnie się sypią te amulety i relikwie, tylko żadne receptury do pomniejszych artefaktów tutaj w tym drugim akcie zbytnio nie chcą lecieć. To takie fajne egipskie jakieś. Pustynny łupieżca. Klepiemy tu wszystkich. Co oni na plecach mają? Hmm. No dobra, i jakie szkielety wstrętne. A to kto? Inen, czarodziejka z zakonu Prometeusza. O, znowu z zakonu Prometeusza.
That was a bit close.
Mało brakowało. I dzięki za ratunek.
Thanks for getting me out of that scrape.
A co, to było jakieś zadanie poboczne? O, proszę. I siedem i pół tysiąca punktów doświadczenia i naszyjnik rozumowania. Naszyjnik rozumowania, trzynaście inteligencji. No pff. No to, ale to nieważne, ponieważ mamy poziom. Mamy poziom, ale to zaraz. Jeszcze poziomu nie będę brał. Może zapomnę o nim. No ale spoko, nie, nie zapomnę o poziomie. Aha, w ogóle dwudziesty pierwszy poziom, możemy tę tarczę sprawdzić. Tylko może się jeszcze... Nie, no dobra, sprawdzimy teraz. Sprawdzimy teraz, co się tutaj właściwie dzieje. Czyli co? Bierzemy poziom. Punkcik w zręczność, punkcik w siłę. Tu jest ładnie. Tutaj bierzemy trzy punkty do upiornego uderzenia. Już sto sześćdziesiąt cztery procent całkowitych obrażeń. Masakra. Masakra, zwłaszcza że mamy bazowe obrażenia bardzo duże. To ten procent ładnie tutaj działa. No i co? Ta tarcza właśnie mnie tak zastanawia. Hmm. Hmm, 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 hmm. Na pewno blokuje więcej obrażeń, aż sześćdziesiąt osiem. Ta nasza daje dziesięć procent szansy na sto procent odporności na obrażenia, czyli co dziesiąte obrażenie w nas skierowane w ogóle nas nie tyka praktycznie dzięki temu. Tylko nie wiem, czy to dotyczy obrażeń kłutych. Niby te obrażenia kłute się mają jakąś taką zdolność przebijania się chyba przez wszystko. Chyba że mamy odporność na to. To jest to jakoś niwelowane wtedy. Nie wiem dokładnie, jak to działa.
No właśnie, jeszcze mamy w tarczy szesnaście procent na obrażenia kłute, dwanaście do siły, dziewięć do zręczności i szybkość ataku. No właśnie, szybkość ataku i tutaj też siła. No zobaczymy, jak to nam się przełoży. Mamy osiemdziesiąt osiem średnie obrażenia, osiemdziesiąt cztery, no mniej, no mniej, nie, no to nie. Jednak zdecydowanie lepiej działa ta szybkość ataku, jeśli chodzi o przeliczanie średnich obrażeń na sekundę. A siła tutaj tak bardzo nie pomoże procentowo. No niby jeszcze to zwiększa zdrowie i procentowo, i punktowo, no ale mamy tysiąc dwieście czterdzieści dwa, tak byśmy mieli tysiąc czterysta czterdzieści trzy. No jakichś wielkich problemów ze zdrowiem nie mamy. Jeszcze ani razu nie zginąłem. Miksturki nadążam pić, nawet nie muszę uciekać przed tymi istotami. Więc chyba nie będziemy przesadzać, co zostawimy sobie ten puklerz Forysia. No. Mamy większą szybkość ataku. Ta szybkość ataku zwiększona nam się przyda, bo mamy bardzo wolną broń. No i jeszcze zręczność tutaj dostajemy. Zostawimy sobie puklerz Forysia stanowczo. I idziemy dalej. Idziemy dalej. Co się tutaj dzieje? <clears throat> Brzeg Nilu, Dolny Nil. Aha, dużo istot. Widzę już na mapie jakąś jaskinię znowu, albo grobowiec. W każdym razie to jest zazwyczaj jakaś taka podziemna lokacja. Zobaczymy, co tym razem nam wymyślili. Tajemniczy grobowiec, no znowu grobowiec. Skończyły się jaskinie, skończyły się piastysz, piaszczyste jaskinie. No ale to już Dolny Nil, czyli zbliżamy się pewnie do jakiejś Doliny Królów albo coś takiego. Tam coraz więcej tych grobowców powinno być. Więc nic dziwnego, że je tak często spotykamy. Memphis przecież, no to, to pff. Właśnie, ciekawe jak daleko to Memphis jest. Eliksir zdrowia, trzydzieści trzy eliksiry mamy. No startowałem z pięćdziesięcioma, zaczynają się pomalutku kończyć, ale to nic. Dajemy radę. Tutaj to jest ślepy zaułek? Nie, tam będzie przejście dalej. Szakaloczłek, akolita, ale chyba coś ominąłem. A nie, to chyba będzie połączenie. No, oby było. Zabijemy sobie te zarażone sępy. Sterta kości. Teraz tak, po lewo widzę już fontannę reinkarnacji. Tu dwa pierścionki wypadły, to biorę. No, już widzę, że ten grobowiec będzie za górami gdzieś tam, czyli teraz do niego nie dotrzemy. Bijemy sępy, zaraz zacznie ten psioniczny płomień przeskakiwać. Już jest, już padają. Dobra. I znowu sterta kości, no ale nic dziwnego, że w pobliżu sępów jest dużo stert kości, no nie?
Zdobiony kostur błyskawicy. Jak to w ogóle wygląda? No taki ładny kostur, proszę bardzo. Nic dziwnego, że w pobliżu sępów dużo kości, no bo wiadomo, sępy też się żywią padliną, podobnie jak te wszystkie szakale, które spotykaliśmy, hieny. Mm. Podobnie jak i takie właśnie. Oj, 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 coś tu się sypnęło, ale... A to mila odwetu. No. I co? Tutaj wszystko. W sumie te czerwy wszystkie, które spotykaliśmy, te pleśnie, to wszystko odpowiedzialne za rozkład. Ten drugi akt jakiś taki pełen rozkładu jest. Szkielety, mumie chodzą, wszystko się kojarzy z rozkładem. Zobaczcie, jak wyrąbiście ta palma wygląda tutaj. Ona sobie jakoś tutaj wyrasta z tych skał tam. No i tutaj widzimy normalnie pień. Pomijając to, że palma nie ma pnia, no nie? Ona ma tylko praktycznie z ziemi od razu wystają gałęzie. Palmy nie mają pnia. Ogólnie jak się palmy przetnie, to nie mają słojów tak jak drzewo. Po prostu są takie jednolite. No dobra, idziemy sobie tutaj. Tutaj takie typowe egipskie łodzie. Zapomniałem, jak one się naz- nazywały, wiedziałem. A, dobra, jak sobie przypomnę, to wam powiem. W każdym razie mamy fontannę reinkarnacji tutaj. Lepiej się trochę cofnę, żeby mnie nie zauważyli. Cofnę się, żeby mnie nie zauważyli, ponieważ tutaj już zakończymy sobie ten odcinek w Titan Questa. W następnym odcinku może w końcu uda się dotrzeć do tego Memphis. Mamy tutaj tylko zadanie główne związane właśnie z Memphis. Wciąż musimy szukać tego Imhotepa. Nie znaleźliśmy go w Sais, bo musiał uciekać z tej płonącej świątyni Ptaha. Czeka na nas w Memphis. Postaramy się tam dotrzeć, a tymczasem żegnam was. Na razie.